Ona to ma podejście do dzieci.
To i dobrze. Akurat za rok będzie miała własne.
Zenuś, ale co ona powie?
A co ma powiedzieć? Ucieszy się. Lepszego w całej okolicy nie znajdzie. 22, 20, 23. Co jest? Co to jest?
No żytnia, Zenuś, z Peweksu. Chyba nie oszukana, co?
Gdzie wódka?
Dzień dobry, wróciłam.
Dzień dobry.
Gdzie jest wódka?
Co się stało?
Pytam się, gdzie jest wódka?
Mamo, z ojcem coś niedobrze, może ja skoczę do środka.
Nigdzie nie pójdziesz, dopóki się nie wyjaśni, gdzie jest wódka.
Niedawno tak z ojcem.
W walizce było 25 butelek, trzech brakuje.
To niech ojciec weźmie trzy ze stołu, schowa do walizki i rachunek się zgodzi.
Słuchajcie, nie, bo nie utrzyma.
No i widzisz, rozzłościłaś ojca. No, przecież wiesz, że on strasznie czuje, żeby mu się wszystko zgadzało.
W wersalce było 34, a w walizce 25?
To i tak nierówny rachunek, bo razem 50.